Kolejny raz Ultra Bike Maraton w Szklarskiej Porębie. dwadzieścia lat temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, miałem okazję wygrać tu maraton na dystansie stu kilometrów. To świetna edycja, edycja festiwalowa.
Trzy, dwa, jeden, ruszamy! Zaczynamy Bike Maraton w Szklarskiej Porębie.
Zaczynaliśmy po to, żeby troszkę z kilogramów zejść w dół, a teraz to już jest uzależnienie. Także my chyba już jesteśmy lekko nieuleczalni.
Fajnie było dzisiaj zobaczyć na starcie, e, zwłaszcza wśród młodzieży, dla młodzieży, Majkę Włoszczowską. Dzisiaj też Bartosz Huzarski był. Fajnie ścigać się z tymi najlepszymi, tak?
It was a very nice race. It was, uh, I did the sixty kilometers and it was tough for me, quite tough, and, but uh, very nice tracks. They are very technical, so then uh, that's what I like.
Zjazdy były, no, wisienka na torcie, były lepsze niż podjazdy.
No, było dobrze, ale trudno.
sto kilometrów to jest taki dystans, którego pokonanie zawsze stanowi poważne wyzwanie, ale jeżeli mówimy dodatkowo o trasie w górach, no to już naprawdę jest konkretnie. Mi pokonanie tej trasy zajęło niewiele ponad pięć godzin, no i nie pamiętam, kiedy ostatnio się tak ujechałem.
Dzisiaj było bardzo fajnie. Trasa, pogoda, po prostu petarda. Trasy w Szklarskiej Porębie są najlepsze w Polsce.
Dziękujemy serdecznie za fantastyczny tydzień na festiwalu rowerowym w Szklarskiej Porębie. Widzimy się ponownie w Bielawie.